Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
ósma dwanaście i pół na zegarze. Dzisiaj naszym gościem jest Roman Włodarz, prezes Śląskiej Izby Rolniczej. Dzień dobry.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Szczęść Boże. Wczoraj y, wiadomość y, pozytywna chyba. Janusz Wojciechowski został zaakceptowany jako unijny komisarz do spraw rolnictwa. Taką decyzję podjęli koordynatorzy grup politycznych w Komisji Rolnictwa Parlamentu Europejskiego. Mówię, że dobra chyba. No dobrze, że Polak zostaje, a z drugiej strony zadajemy sobie pytanie, czy to, że Polak jest, czy będzie komisarzem do spraw rolnictwa, będzie miało jakieś bezpośrednie przełożenie na polskich rolników, czy tam jest taki poziom polityki unijnej, że narodowość nie ma znaczenia?
Ja nie jestem jakimś znawcą wielkim stosunków panujących w Komisji Europejskiej, bo nie mam, nie mam skąd mieć tej wiedzy. Natomiast cieszę się, że Polak jest komisarzem, czyli mówiąc inaczej ministrem, bo to tak trzeba powiedzieć, bo to jest rząd Unii, ministrem w rządzie unijnym, że będzie się zajmował sprawami rolnictwa.
No tak.
Oczywiście, ponieważ za rok <clears throat> będziemy mieć nową perspektywę, to znaczy od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku będzie nowa perspektywa, to z tym oczywiście musimy wiązać i wiążemy duże nadzieje. W Unii Europejskiej od roku, od jakiegoś czasu trwa dyskusja nad nowym podejściem do wspólnej polityki rolnej. Zresztą jest to jedno, jedno z zadań, o którym się głośno mówił. Poprzednik pana Wojciechowskiego, Phil Hogan, właśnie o tym mówił, między innymi na drugim kongresie Wsi Polskiej w Jasionce, że jest w tej chwili potrzeba przebudowy wspólnej polityki rolnej. Ma być to polityka nastawiona między innymi na zazielenienie. Zresztą nowa komisarz Unii Europejskiej o tym mówiła. Ma być nowe podejście do obszarów wiejskich, a także mają być pokonane, czy też ma być próba pokonania nowych zjawisk, które się pojawiły w zglobalizowanym rolnictwie światowym, czyli krótko mówiąc kwestie konkurencji.
Właśnie spróbujmy tak, na ile zdążymy, prześledzić kilka tych kluczowych spraw, którymi będzie zajmować się Janusz Wojciechowski, którymi zajmuje się w ogóle komisarz do spraw rolnictwa, bo kilka zapowiedzi też nasz polityk przedstawił, w tym drugim zwłaszcza przesłuchaniu w Unii Europejskiej. No między innymi sprawa ważna, chyba, chyba najważniejsza, jak sądzę, dla naszych rolników, to jest zrównanie dopłat bezpośrednich dla, dla rolników do hektara. Tutaj Polska, polski rolnik otrzymuje dwieście czterdzieści, nieco ponad dwieście czterdzieści euro, a maltański na przykład sześćset, ponad sześćset euro. Przed nami są też Niemcy i do nich chcielibyśmy, zdaje się, wyrównać nasze dopłaty. To jest rzeczywiście istotne?
To jest bardzo istotne, ponieważ dopłaty w swej konstrukcji w Europie są obliczone na to, żebyśmy konkurowali na, na zglobalizowanych rynkach. Polska po, kilkanaście lat temu, jak żeśmy negocjowali wejście do Unii, no niestety nie uzyskała takich warunków jak stare kraje Unii. Mam, mieliśmy inną konstrukcję dopłat. Zresztą tutaj nie mamy czasu na to. Ówczesne dopłaty po wejściu do Unii były uzupełniane z budżetu krajowego.
A, a teraz nie są?
Zresztą w tej chwili nie są uzupełniane z budżetu, natomiast w dwa tysiące trzynastym roku była podjęta decyzja już tutaj w Polsce, że przesuwamy z drugiego filaru dwadzieścia pięć procent do pierwszego, czyli na, na dopłaty, po to, żeby drugi, drugi, drugi filar to ogólnie rzecz biorąc jest to na rozwój obszarów wiejskich.
Też są chyba. Ten drugi filar to są pieniądze na inwestycje na terenach rolnych.
Z tego zgodnie zresztą z, z rozporządzeniem unijnym yy, przesunięto dwadzieścia pięć procent na pierwszy filar, ratując w ten sposób ten poziom dopłat, który mamy w tej chwili, a on jest i tak niższy niż średnia europejska.
Tutaj kraje mają pewną dowolność, zdaje się, w, w tworzeniu tej polityki. A co w takim razie Janusz Wojciechowski jako, czy w ogóle komisarz do spraw, do spraw rolnictwa może zrobić? Może nakazać krajom wyrównanie dopłat? Może dać większe pieniądze na poszczególne państwa?
Yy, To znaczy nakazać na pewno nie, natomiast proszę pamiętać, że komisarz, a właściwie Komisja Europejska ma je, jako jedyna instytucja, jako organ wykonawczy ma inicjatywę ustawodawczą. W związku z tym ja mam nadzieję, że przez to, że pan Wojciechowski będzie tym komisarzem, on będzie miał możliwość wpływu na kształt rozporządzeń unijnych, bo z doświadczeń poprzednich okresów wiemy, że zwykle w ostatnim momencie te rozporządzenia unijne są decydujące o kształcie polityki. Tak też było w dwa tysiące czternastym roku i stąd jest ta nadzieja, że jakby będąc komisarzem będzie łatwiej można wpłynąć na, na dokument czy na rozporządzenie, które będzie te sprawy rozwiązywać.
Poza dopłatami, jakiej decyzji, zwłaszcza polscy rolnicy, śląscy rolnicy oczekują od nowego komisarza?
Przede wszystkim najważniejszą sprawą jest poprawa ochrony rolników Unii Europejskiej, bo to nie można powiedzieć tylko naszych. Nie,
Tak w tej debacie padło nawet taki padł argument, że każdego dnia w Unii Europejskiej znika tysiąc gospodarstw rolnych.
tak, bo, bo trwają y, intensywne zjawiska przemian strukturalnych. One przebiegają trochę inaczej niż w Polsce. Ja tu kiedyś na tej, na tej antenie na ten temat mówiłem. Jednym z priorytetów w tych starych krajach Unii jest między innymi odnowienie, od, odmłodzenie tej, tej kadry zarządzającej gospodarstwa. My z tym akurat większego problemu nie mamy. Natomiast oczekujemy przede wszystkim ochrony interesów ekonomicznych. Zresztą cała wspólna polityka rolna jest nastawiona na, na, na tę ochronę, między innymi dopłaty, ale to jest jeszcze za mało, ponieważ znajdujemy się pod nieprawdopodobną presją żywności z, z zachodniej półkuli, czyli Ameryka Północna, Południowa, ale także z Azji, z Australii i poza dopłatami jeszcze jest ważne to, żeby nasza żywność miała szansę na tych rynkach.
Kwestia ceł?
Różne są narzędzia, są twarde i miękkie narzędzia ochrony rynku. Z cłami jest tak, że jesteśmy pod, pod presją umów z, z Dohy i różnych innych międzynarodowych, znaczy generalnie są to umowy związane z Międzynarodową Organizacją Handlu i Unia Europejska znajduje się już od wielu lat pod presją zewnętrzną w celu ułatwienia wymiany towarowej. Krótko mówiąc, no, żąda się, aby Unia Europejska zlikwidowała bariery celne, żeby dopuściła żywność z zewnątrz i my musimy się tego bać. Wiemy, co się dzieje w tej chwili na naszym rynku w sytuacji, gdy zboże ukraińskie wpływa w dużych ilościach na nasz rynek i destabilizuje na nasz rynek. Aż trudno sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby się Unia otwarła w ogóle na, na żywność właśnie z, z Ameryki Południowej, z Ameryki Północnej w sposób nieograniczony.
Tymczasem tutaj pada jakby postulat w drugą stronę, bo i zdaje się Janusz Wojciechowski i, i, i szefowa Komisji Europejskiej mówią o tym, żeby właśnie wzmocnić europejskie rolnictwo na rynkach światowych, czyli żeby był raczej eksport.
No więc właśnie, właśnie o to chodzi.
A to się uda?
Ja o tym właśnie mówię, że tego właśnie brakuje, bo to jest ten aspekt ekonomiczny.
Mhm.
Czyli po pierwsze narzucenie albo inna...
Ale co, nie wpuścić innych, a wysłać nasze, to się da zrobić?
To się częściowo da, bo to nie jest jedno narzędzie, to jest bardzo wiele narzędzi, ale między innymi chodzi o to, żeby wysokie standardy unijne dotyczące żywności były respektowane przez tych, którzy chcą wejść na rynek europejski. Bo na przykład e, Amerykanie mają inne normy na żywność, znacznie łagodniejsze niż nasze. W związku z tym nam jest trudno jako rolnikom europejskim konkurować na tym rynku. Chodzi o to, żebyśmy także metodami politycznymi, czyli żeby Komisja Europejska metodami politycznymi potrafiła wyegzekwować <clears throat> na tych, którzy chcą wejść na ten rynek, stosowanie tych wysokich norm. A nie żebyśmy my przegrywali tylko dlatego, że tam się stosuje tańsze środki ochrony roślin, jest większy wybór tych środków, nie przestrzega się zasad dobrostanu zwierząt, nie chroni się gleby i tak dalej.
Janusz Wojciechowski wymienił takie punkty: zrównanie dopłat rolnych, o tym mówiliśmy, wzmocnienie europejskiego rolnictwa na rynkach światowych, o tym mówiliśmy, dążenie do wysokich wydatków na ten sektor i redukcja biurokracji. Między innymi te punkty. Biurokracja w Unii Europejskiej doskwiera rolnikom?
To się tak ładnie mówi uproszczenie. Ja sobie przypominam, że już siedem, sześć, siedem lat temu przy poprzednim okresie programowania także się mówiło o znacznym uproszczeniu wspólnej polityki rolnej. Ja tego, mówiąc szczerze, po, tych, po upływie tych siedmiu lat tego uproszczenia nie widzę. No tutaj prawo Parkinsona chyba działa, że biurokracja się trzyma dobrze. Życzyłbym sobie, żeby ta biurokracja była znacznie uproszczona, ale czy to jest możliwe? Nie wiem. Życzę sobie tego.
A to jest biurokracja przy rozliczaniu tych dopłat, czy przy czym?
To jest biurokracja, która ma, jest na różnych szczeblach. Ona jest na etapie tworzenia prawa, tworzenia przepisów szczegółowych. Bardzo długo to trwa w Unii. To jest biurokracja polegająca na tym, że dany kraj członkowski musi bardzo długo czekać na odstępstwo w jakimś tam zakresie. To trwa miesiącami. No i kwestia już na, na poziomie poszczególnych krajów dotycząca rozliczeń szczegółowych. Tutaj to nie jest kwestia dopłat, bo tutaj jeżeli chodzi o dopłaty, to ta, ta biurokracja, ona jest stosunkowo mała. Natomiast generalnie chodzi o biurokrację związaną z, z programami obszar, rozwoju obszarów wiejskich, z twardymi głównie programami.
To jeszcze pytanie o ekologię, bo to też było mocno podkreślane, że w tej całej polityce rolnej, unijnej ważna będzie, ważny będzie teraz aspekt ekologiczny, ochrony środowiska. Co to oznacza dla nas w praktyce?
To jest trend, który już jest kontynuowany od praktycznie kilkunastu lat. To jest związane z tak zwanym zazielenieniem. W tej chwili Ursula von der Leyen, czyli komisarz europejski, również ogłosiła, że Komisja Europejska będzie działała pod presją tego, tego zazielenienia, ale nie w rozumieniu rolniczym, tylko ogólnie ekologicznym. Co to oznacza? Każde działanie proekologiczne w sytuacji takiego zglobalizowania rolnictwa, jakie mamy w tej chwili, to jest pogorszenie warunków rolnictwa europejskiego. Bo my podnosimy standardy, bo jeżeli mówimy o zazielenieniu, to znaczy, że chronimy glebę, chronimy wodę, ograniczamy stosowanie środków ochrony roślin, poprawiamy do, dobrostan zwierząt i to, to jest w zderzeniu z resztą świata, mówiąc tak obrazowo, gdzie się tego, to, to się nie przestrzega i automatycznie każde, każda dbałość o ekologię, ona no, wiąże się z, albo z większymi kosztami, albo z mniejszymi plonami, z większym nakładem pracy i to jest jakby w zderzeniu z tą poprawą konkurencyjności.
Czyli to kosztuje po prostu.
Z jednej strony nasze rolnictwo europejskie i nasze krajowe powinno być bardziej konkurencyjne, czyli powinno móc oferować tańszy produkt o wysokiej jakości, a z drugiej strony standardy jakościowe, środowiskowe rosną i generują dodatkowe koszty.
No to nie lada wyzwanie przed Januszem Wojciechowskim.
To jest bardzo duże wyzwanie, tak.
Roman Włodarz, prezes Śląskiej Izby Rolniczej, dzisiaj był naszym gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.